Donald Tusk dowiedział się z mediów niemieckich o tym, że Niemcy przewożą na nasze terytorium i pozostawiają na naszym terytorium migrantów. Sytuacja prawna jest bardzo podobna dzisiaj do tej, jaka była w 2017, 2018 roku. Poprzez nasze uzgodnienia wtedy ustaliliśmy, że nie ma żadnej przymusowej relokacji migrantów do krajów członkowskich. I wtedy postawiliśmy twarde weto dla przymusowej relokacji migrantów. Od 13 grudnia widzimy wyraźnie, że obecnie rządząca koalicja w Polsce odeszła od takiego postawienia sprawy. Nie ma naszej zgody na to. Oczekuję od obecnego rządu postawienia weta dla przymusowej relokacji. W czerwcu 2018 roku razem z premierem Węgier i z premierem Czech wywalczyłem i to były obowiązujące zapisy konkluzji Rady Europejskiej do 13 grudnia. Dzisiaj widzimy zmianę filozofii obecnego rządu. Czym innym zupełnie są azylanci, a czym innym są nielegalni imigranci. My w Polsce doskonale wiemy, na czym polegała i polega cały czas instrumentalizacja nielegalnych imigrantów przez Łukaszenkę i przez Putina. Granice zewnętrzne muszą być szczelne po to, żeby granice wewnętrzne wewnątrz Unii Europejskiej służyły rozwojowi gospodarczemu, służyły naszym przedsiębiorcom.